Witajcie, kolejne nagranie wiertarka ATUT. Krzysztof, witam ponownie.
Witam.
Słuchajcie, to będzie cykl tak naprawdę filmów poświęconych tej wiertarce, bo widziałem po waszych komentarzach, Krzysztof również, że są wątpliwości, a my na pewno je rozwiejemy. I postanowiliśmy właśnie nagrać cykl filmów takich technicznych. Będziemy pokazywać krok po kroku, jak się tą wiertarką posługiwać, że jest to naprawdę prosta maszyna, ale trzeba przy niej troszkę pomyśleć, jak z niej wycisnąć siódme poty, bo tutaj można wiele z nią zrobić. Pierwszą rzeczą, która mi przyszła do głowy, to jest stanowisko pracy, no bo gdzieś musimy na niej pracować, nie? Ja mam stół i przygotowałem sobie dwie płyty, które mogę wykorzystać do tego, żeby zrobić... To Krzysztof możesz montować. Dwie płyty, które zupełnie jakieś różne. Oczywiście wypadałoby, żeby one były proste. To zaraz Wam powiem dlaczego. Dotykamy sobie to razem i to jest nasze całe stanowisko pracy, nie?
Tak, ja jeszcze tutaj może domontuję.
Chodzi o to, że potrzebujemy trzy referencyjne powierzchnie, nie? Poziomą, pionową z boku i pionową pleców.
Kurczę. Wytniemy to oczywiście.
Oczywiście
Nie wiem jak.
Krzysztof popsuł, nie. Cyk, cyk.
A no, to wiesz.
I musicie oczywiście sprawdzić kąty, czyli tutaj wszędzie musi być 90 tu, 90 tu i 90 tu. Jak widzicie, zobaczcie, to ja wykorzystałem to, co mam pod ręką. Krzysztof ma coś innego jeszcze, to Wam też zaraz za sekundę pokażemy. I od tego trzeba zacząć. Oczywiście czym dłuższe elementy będziecie obrabiać, tym jakąś dłuższą powierzchnię powinno się mieć, ale te z 30 centymetrów tych brzegów by się przydało, nie? To wystarczy chyba, nie?
Wystarczająco, tak. Tutaj chciałem powiedzieć, że kąty nam się same sprawdzą na elementach, które będziemy dokładać, bo ta metoda polega na tym, że my cały czas obserwujemy element i powinniśmy go obserwować i wyłapywać takie momenty, gdzie wióry na przykład nam wpadają i nie mamy tutaj równej krawędzi.
No tak.
Ten problem często występuje w dużych maszynach, gdzie na wielkiej panelówce wpadnie jakiś wiórek i dlatego maszyna, która z założenia wierci bardzo dokładnie, tak dokładnie nie wierci. Pewnie często spotykacie się na elementach. Jeszcze jedną chciałem rzecz powiedzieć o tej wiertarce, że ta wiertarka jest prosta i ona spowoduje to, że w tej chwili Ten zestaw nie jest tak drogi, jak niektórzy piszą, że 1300 czy tam 1400 zł to są niesamowite pieniądze. Natomiast ja uważam, że każdego stolarza profesjonalnego stać na ten zestaw i dzięki temu, że ta wiertarka weszła na rynek, już nie będą decydować pieniądze, czyli że mamy drogie maszyny, a teraz będzie decydować kreatywność, o której mówił właśnie przed chwilą Jarek.
Tak jest.
Jeżeli ktoś ma pomysły, jeżeli umie ją wykorzystać w 100%, to on będzie lepszym stolarzem, będzie więcej pieniędzy zarabiał, a nie ten, który gdzieś tam dorwał się do pieniędzy, wziął leasing, zaryzykował i kupił jakąś tam centrum za 100 tysięcy euro, bo to wszystko, co na tym centrum można zrobić na wiertarce. Na razie tyle.
Dobra. Rozmontowujemy to i weźmiemy ten zestaw Krzysztofa. Czyli nie mam strugnicy z takimi zaciskami dużymi i chcemy sobie poradzić, nie? Czyli zapomnijcie o tych zaciskach, możemy mieć, nie wiem, parę koziołków, nie? W warsztacie, bo to już chyba każdy ma. Bierzemy coś, co zrobiliśmy, znaczy co Krzysztof zrobił w domu.
Praktycznie to było zrobione na parapecie.
Czyli dokładnie to, co mieliśmy przed chwilą, czyli płaski spód, bok, czy tam plecy i bok. I to jest nasze miejsce pracy dla tej wiertarki. Nie? Tak zrobimy, nie?
Można zrobić.
No. Oczywiście, mówię, ja też zawsze polecam stabilną pracę, więc żeby wam to się nie ruszało, wypadałoby to jakoś tam przymocować do stołu i ścisk wkręty, cokolwiek, nie?
Przymocować tak.
I później cała kwestia waszej pracy przy tej wiertarce to jest montaż, czy przesuwanie tych elementów, które będziecie nawiercać, bazując na jednej tej ścianie czy na drugiej. Jakbyś wziął Krzysiek jedną wiertarkę i tylko cyk i przesuwamy z tej strony, czy jak komu wygodniej, nie? To zależy, jak z której strony będziecie stać. No ja tutaj staram się tylko wam pokazać. Cyk, przesuwamy, przesuwamy, przesuwamy.
Znaczy taki kątownik powoduje to, że ten otwór możemy tak wywiercić. Możemy ten otwór również wywiercić w ten sposób, że wywiercimy go tutaj, odbicie lustrzane.
Tak.
A jeżeli wygodniej nam jest tak, to ten otwór wiercimy w ten sposób. Czyli to jest tak, jak komu wygodniej, tak jak się przyzwyczai do pracy, tak będzie pracował.
Zgadza się. A za chwilę oczywiście wiercimy w poziomie, nie? No bo teraz powiedzmy robimy gdzieś tam pionowe odwierty. Kładziemy sobie kostki, kładziemy sobie płytę
Ja może położę wcześniej.
W poziomie.
Tak. Kostki kładziemy zawsze tak, żeby z przodu mieć dwie, a z
Tak, no trzeba... No, trzeba to porozsuwać.
tyłu mieć jedną.
Cyk i wiercimy od czoła, nie?
Już mamy sztorce.
Pach, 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 pach. Proste i łatwe, nie? Więc tutaj znowu nie ma wytłumaczenia, że ktoś nie ma miejsca albo nie ma możliwości dla takiego stanowiska pracy.
Tutaj, żebym nie zapomniał, jeżeli wiercimy w sztorcach w płycie 18, to jest takie ustawienie, że pod tą płytę możemy wkładać blat 28.
Tak jest, czyli
Dlatego, że 37, który jest na wiertarce,
znowu standard, nie? Czyli nie mamy kostek, mamy blat, kolejny standard i mówię, tutaj wykorzystujemy odpady, nie? No wykorzystujemy to, co mamy w warsztacie. Pyk, pyk.
już jesteśmy pewni, że jesteśmy na środku krawędzi,
Tak.
tej płyty. Tak jest.
No. I to jest, mówię, no całe stanowisko pracy. Zobaczcie teraz, nie wiem, nie robicie tego, tak jak ja na przykład, no nie robię tych mebli tak, powiedzmy na masową skalę. Zajmuje mi to za dużo miejsca, rozbieram to, rozkręcam i koniec, nie? I skręcam to stanowisko pracy dla wiertarki ATUT, kiedy mi jest potrzeba i już, nie? No i mam to stanowisko metr na metr, nawet niecałe, nie?
Do takiej większej produkcji korzystne jest zrobić sobie pod jedną ścianą długi blat, bo wcale nie potrzeba montować przy narożniku elementu, tylko wystarczy ten element sobie,
Tak, tak, tak. Nie musi być tak naprawdę tego boku, nie?
no, nawet można położyć na kosteczkach, żeby tak jest w tym położeniu. Jakbyś tutaj złapał. O, i wtedy możemy sobie nawet biorąc ten blat,
Tak, i to już jest nasz narożnik, ten do bazowania, nie?
37 od krawędzi. I mamy pierwszy otwór na konfirmat.
Cyk.
I oczywiście ten blat, nie wiem, czy mi się tutaj zmieści, nie zmieści się ten blat, ale no można. I wtedy, jeżeli mamy element duży, nie ruszamy. Oczywiście, jeżeli byłby to długi bok od szafy, to wtedy robimy to w innym położeniu. W innym położeniu i wtedy wiertarka wierci na tym boku i znowu mamy ten sam otwór, czyli nie przejmujemy się w ogóle długością, bo praktycznie no, długość stołu, jaki sobie zrobimy, tylko nas ogranicza.
Tak, długością robimy to w poziomie i...
No. Czyli znowuż mamy wybór.
To my decydujemy o tym, jakie chcemy robić długie elementy, a nie producent maszyny, że centrum na przykład 2 na 2 i koniec.
Tak, no nie ogranicza nas pole robocze, nie? Bo faktycznie go nie ma, no my go kreujemy. Tyle, Krzysztof. Tyle w dzisiejszym odcinku.
Dziękuję.
Kolejny już wkrótce. Do zobaczenia.